Wedle danych z 17 kwietnia na Ukrainie jest w tej chwili 4662 przypadków koronawirusa, w tym 125 śmiertelnych. W ciągu ostatniej zarejestrowanej doby przez Ministerstwo Zdrowia przybyło 501 wypadków. Cały czas na pierwszym miejscu jest obwód czerniowiecki, gdzie jest w tej chwili 841 wypadków koronawirusa przy 82 śmiertelnych. Są to informacje z prasy lokalnej, a więc najświeższe, których jeszcze nie ma na stronie Ministerstwa Zdrowia. Ziemia Stanisławowska 427 wypadków koronawirusa i rekordzista w skali Ukrainy 34 wypadki śmiertelne. Jak podają media, prowadzą tutaj niestety mężczyźni. 20 mężczyzn umarło w ziemi stanisławowskiej. W Lwowie jest w tej chwili 228 wypadków koronawirusa, 8 śmiertelnych. Na najbardziej zachodnim skrawku Ukrainy w obwodzie zakarpackim wykryto 150 przypadków koronawirusa. Najwięcej jest w stolicy, czyli w Użhorodzie 48 i 28 w rejonie użhorodzkim. W tym obwodzie jest również najbardziej zachodnie przejście graniczne Ukrainy, w Czopie na granicy z Węgrami. Wedle tamtejszej służby granicznej 1500 osób każdej doby pokonuje granicę, by wrócić na Ukrainę na święta. Media relacjonują, że kierowcy busów niemalże zabijają się o tych, którzy przyjechali z zachodu Europy na święta. A we Lwowie znaleziono sposób, jak rozwiązać kwestię święcenia pokarmów w Wielką Sobotę. Duchowny Ukraińskiej Cerkwi Prawosławnej w sieci sklepów Silpo świecił ciasta wielkanocne. W tym roku będzie można kupić paschę święconą. Nie trzeba będzie udawać się do cerkwi, by poświęcił ją duchowny. To, co niepokoiło księży we Lwowie, nie stanowiło problemu w Samborze, to znaczy zasady dystansu społecznego. W cerkwi Narodzin Najświętszej Bogurodzicy odbyła się procesja z płaszczenicą, czyli płótnem z namalowanym przedstawieniem umarłego Chrystusa, typowym dla obrządku bizantyjskiego. Procesja nie przestrzegała zasad odstępu 2 metrów, a uczestnicy nie byli w maskach. Co ciekawe, cerkiew umieściła relację z procesji na stronie Facebook. Dzięki temu policja mogła zająć się tą sprawą. Z powodu kwarantanny nie udają się również ważne inicjatywy. Centrum Edukacji Inicjatyw Przedsiębiorczości imienia Mikołaja Reja ze Stryja od 2015 roku prowadzi akcję Pola Nadziei na Ukrainie. Wolontariusze w niedzielę palmową obydwu obrządków wręczają wiernym żonkile, którymi ci przyozdabiają palmy wielkanocne, a obdarowani odwdzięczają się datkiem na chorych onkologicznie. W tym roku akcja nie mogła się odbyć z powodu kwarantanny. Prezes Tatiana Bojko.
W 2020 roku wszystko kardynalnie się zmieniło. Wiosenny etap akcji, który odbywał się w Niedzielę Palmową w obrządku rzymskokatolickim oraz Niedzielę Palmową w obrządku bizantyjskim, a warsztaty robienia żonkili z bibuły z dziećmi, młodzieżą, dorosłymi nie mogły być zorganizowane, ponieważ z dniem 13 marca bieżącego roku życie codzienne każdej organizacji, szkoły, instytucji musiało się zmienić przez pandemię koronawirusa. W 2020 roku wszystko kardynalnie się zmieniło. Wiosenny etap akcji, który odbywał się w Niedzielę Palmową w obrządku rzymskokatolickim oraz Niedzielę Palmową w obrządku bizantyjskim, a warsztaty robienia żonkili z bibuły z dziećmi, młodzieżą, dorosłymi nie mogły być zorganizowane, ponieważ z dniem 13 marca bieżącego roku życie codzienne każdej organizacji, szkoły, instytucji musiało się zmienić przez pandemię koronawirusa. Niestety już takiej typowej akcji w tym roku nie będzie. Czyli ofiarowania własnoręcznie zrobionego kwiatu żonkila oraz dołączenie go do palmy wielkanocnej, ale przystąpiliśmy do opracowania innego modelu realizacji projektu. Jest to etap jesienny, w którym każdy dobroczyńca będzie mógł wykupić cebulę kwiatka żonkila, a my posadzimy je. Tak właśnie koszty zebrane w ten sposób zostaną przekazane najbardziej potrzebującym, którzy w czasie pandemii zostali skazani na własne siły. Ale my wszyscy, wolontariusze i organizatorzy, pamiętamy o nich.
Bo gdzie jeszcze ludziom tak dobrze jak tu? Tylko we Lwowie.
Gdzie śpiewem cię koloni budzą ze snu.
Tylko we Lwowie.
Studio Lwów.
Miesiąc temu nagraliśmy rozmowę z Maksymem, bandurzystą, który na rynku we Lwowie gra ukraińskie pieśni i zbiera pieniądze. Po miesiącu udało mi się spotkać jeszcze raz Maksyma, który cały czas tutaj gra.
Таких не так багато у світі, лили сльози щастя щоночі, обіцянки назавжди любити. Будиночок на розі двох вулиць, паркан кліщем осіннім завитий. Здавалося, що дощі схаменулись, здавалося, що завжди буде літо. Лише один дзвінок телефону, і варто тільки їм захотіти. Повіяло теплом за кордону, а отже неодмінно летіти. Не обіцяй назавжди, не обіцяй навічно, Де твоє моє завтра, у скронях вітер свище, не обіцяй навічну, не обіцяй, не треба, залежить час найближчий тебе. Вона носила квіти волосі, і ними грався він і ще вітер. Здавалось, що давно вже дорослі, але кохали щиро, мов діти.
Типу, ми теж музикантам теж потрібні гроші. І взагалі, якщо так подумати, навіть декілька тих людей, але вони тут проходять і вони мають право отримати ось цю атмосферу, отримати ось це щастя, ось цей емоційний момент, тому що більшість зараз засіли в сірих буднях. Звичайно, боюсь, але маю надію, що засоби гігієни, засоби дотримання дистанції, ось ці всі правила врятують мене від цього захворювання.
А як думаєте, що буде далі?
Що буде далі? Якщо глобально говорити, то люди багато чого переосмислюють. В людей кардинально зміняться цінності, тому що ми часто не помічали щастя, яке знаходиться навколо нас, родичів, ми часто не помічали батьків, ми часто не помічали тих людей, які дійсно справжні нам друзі, які по-справжньому нам близькі. А зараз саме в цей момент люди максимально знімають свої маски, люди максимально оголюють душу і показують своїм тим близьким людям, хто вони є насправді.
Maksym uważa, że ludzie, którzy przechodzą przez Stare Miasto we Lwowie, mają prawo poczuć atmosferę tego miejsca. Oczywiście boi się, tak jak wszyscy, ale ma nadzieję, że środki higieny, których używa, uchronią go przed COVID-19. Maksym uważa, że dzięki epidemii ludzie skupili się na właściwych wartościach, że nie doceniali wcześniej swojego szczęścia, nie widzieli bliskich, rodziców, przyjaciół. Teraz zdejmują maski i pokazują swoje prawdziwe oblicza, odkrywają swoje dusze. Maksym nie ma zamiaru przestać grać na lwowskich ulicach. I jeszcze na chwilę odwiedzamy Rumunię. W tej chwili jest 411 zgonów z powodu COVID-19. Jak już Państwu mówiłem, 2 miliony Rumunów pracowało na zachodzie Europy. W momencie, gdy zaczęła się epidemia, większość wróciła do kraju. Prezydent Iohannis apelował, aby pozostali nie wracali na święta wielkanocne do Rumunii. W okresie Wielkiego Tygodnia prezydent Klaus Iohannis zwrócił się z innym apelem do Rumunów. Zaakceptujmy to, że jest to postawa racjonalna, która ocali nas i naszych bliskich, tych, których kochamy. Uczyńmy to poświęcenie po to, by być zdrowym po świętach.
Trebuie să acceptăm că este singura atitudine rațională care ne protejează atât pe noi, cât și pe cei pe care îi iubim.
Vă rog să faceți acest sacrificiu acum pentru a putea fi împreună sănătoși mai târziu. Stați acasă de sărbători. Nu mergeți în vizite la prieteni și familie. Vă doresc sărbători cu sănătate.
Zostańcie w domu, nie odwiedzajcie swoich przyjaciół ani rodziny. Życzę wam świąt w zdrowiu. Tak zwrócił się do obywateli Rumunii prezydent Klaus Iohannis. Dziękuję Państwu za uwagę. W audycji Program Wschodni wracamy do Kijowa, do Pawła Bobołowicza. Wojciech Jankowski.